Dzień dobry Państwu, nazywam się Teodor Stelmach i pracuję w salonie Forda Gezet w Zielonej Górze. Chciałem Państwa zaprosić do zapoznania się z naszą wyprzedażową ofertą na Forda Kuga. Mamy dostępne na placu auta do odbioru jeszcze w tym roku z oferty wyprzedaży rocznika, która zawsze wiąże się z dodatkowym rabatem. Ale to nie wszystko. Teraz, kupując Forda Kuga, oprócz dobrej ceny, dobrego wyposażenia, możecie Państwo zyskać coś jeszcze. W standardzie każda Kuga ma dzisiaj przedłużoną na 4 lata gwarancję wraz z pakietem serwisów na taki sam okres. Poza tym mamy dostępne do wyboru trzy kolejne opcje. Może to być ubezpieczenie na pierwszy rok w całym pakiecie OC, AC i NW za złotówkę. Oprócz ubezpieczenia możecie Państwo wybrać kredytowanie 50 na 50 z zerowym oprocentowaniem, a dla firm mamy ofertę leasingu 105%. Zapraszamy Państwa do naszego salonu na ulicę Batorego 118A w celu prezentacji modelu, wykonania jazdy testowej i zakupu. Do zobaczenia.